Witam Państwa bardzo serdecznie. Praktycznie na 2 dni przed końcem świata. Zdecydowałam się na tą audycję z prostej przyczyny. A mianowicie wszystkie media przez ostatni rok nadają bardzo dużo informacji. Mnóstwo jest pisanych informacji, mnóstwo powstało filmów i rzeczywiście po niektórzy uważają, że jest to świetny temat, a ja uważam, że jest to świetny temat po to, żeby zrobić duże pieniądze. Ponieważ pozwolę się przedstawić, jestem z wykształcenia i geografem, i ekologiem, i ufologiem, i zajmuję się astrologią. Moja wiedza pozwoli jak gdyby wytłumaczyć pewne zjawiska, które mają miejsce, a które być może, bo nigdy nic nie jest wiadome, będą w przyszłości, czy nawet teraz, dawały niepokój na Ziemi. Otóż, drodzy Państwo, zarówno Ziemia, jak i cały kosmos rządzi się prawami fizyki. A jednocześnie mamy mnóstwo przykładów, że kosmos jest nieprzewidywalny. Czasem coś leci na zderzenie z Ziemią i mija ją. Czasem się pojawia nie wiadomo skąd i stanowi gwałtowne zagrożenie. Ale generalnie my musimy pamiętać o jednej rzeczy. To jest po prostu fizyka. I drodzy Państwo, tak jak wcześniej powiedziałam, są pewne zjawiska cykliczne na Ziemi. Są to zjawiska, które odbywają się raz na parędziesiąt lat, raz na paręset lat lub też raz na ileś tam milionów lat. My musimy pamiętać o jednej rzeczy, że nasza Ziemia jest planetą, która należy do Układu Słonecznego i do galaktyki Drogi Mlecznej. Nasz Układ Słoneczny jest układem podporządkowanym wszystkim zjawiskom, które są związane z naszą gwiazdą, czyli ze Słońcem. I tak się składa, że jesteśmy w tak zwanej okresie gaśnięcia Słońca. Otóż wyobraźcie sobie, że jeszcze 4,5 miliarda, zanim to Słońce zgaśnie. Ale co się dzieje? Przez te 4,5 miliarda wskutek wytrącania się tych nieprawdopodobnych reakcji wewnątrz tej ogromnej, ogromnej kuli gazowej Podnosi się temperatura i są wybuchy. Słyszeliście o tym, proszę Państwa, o tych wybuchach, które paraliżują, bo to wszystko dociera do powierzchni Ziemi, które paraliżują to, co my nazywamy całym systemem energetycznym na Ziemi. I otóż, no niestety, taki wybuch też będzie miał miejsce 21 grudnia. Ale to nie znaczy, że jest to coś, co całkowicie może nas w jakiś sposób unicestwić. Jedno jest pewne, że do tych cyklicznych zjawisk również należy utrata magnetyzmu Ziemi. I właśnie ze względu na to, że ten magnetyzm Ziemi niestety tracimy, i to w bardzo szybkim tempie, i w bardzo mocnym tempie, to również i to, co chroniło ta magnetosfera Ziemię, to ta magnetosfera na dzień dzisiejszy przepuszcza to promieniowanie i słoneczne, i kosmiczne, bo proszę pamiętać jeszcze jedną rzecz, że my nie znamy kosmosu, my znamy tylko 3% kosmosu. Reszta to jest ta czarna czeluść przed nami, której my nie wiemy, jaka to jest materia, co się po niej możemy spodziewać. No ale teraz dalej. Drodzy Państwo, skorupa ziemska. Skorupa ziemska składa się z tarcz i z płyt. One są na magmie, to jest płynna struktura. I ponieważ nasza Ziemia nadal stygnie, bo jeszcze przypominam o tym prawybuchu, że to się zaczęło od tej wielkiej energii, te 17,5 miliarda lat temu, która rozchodząc się po kosmosie stygła i stygnie nadal i tworzy właśnie te nieprawdopodobne całe gwiazdozbiory, to ta skorupa robi się coraz grubsza, ale mniej elastyczna i ona pęka i ona się przesuwa. No i w związku z tym mamy do czynienia z czym? Ze zjawiskami sejsmicznymi. One się też nasilają, bo po prostu muszą, bo one się przesuwają. No to jest lite, tutaj nie może coś, bracie, wyskoczyć, a na to miejsce coś innego wejść. Teraz dalsza sprawa. Nasilają się zjawiska wulkaniczne. No ten osławiony Yellowstone. To wyobraźcie sobie, to jest tylko krater. Krater, który ma powierzchnię tak ogromną, że jest to niewyobrażalne. I rzeczywiście tam się wzmagają te jak gdyby energie. Wzmagają się na tyle, że to jest wszystko odnotowane, to wszystko my widzimy. Ale drodzy Państwo, można byłoby o tym mówić, to wszystko jest opisane, to jest wszystko podawane. Ja jako ekolog chciałabym wykorzystać tutaj ten moment i powiedzieć o czymś innym. Otóż, drodzy Państwo, wszystkie cywilizacje, które do tej pory były na Ziemi, łącznie właśnie z cywilizacją Majów, bo my się tutaj opieramy na kalendarzu Majów, który mam przed sobą i mówi nam on, że ten kalendarz nam się kończy 21 grudnia.
Mnóstwo jest teorii. Ja myślę z mojej wiedzy, że wydawało im się, że oni dotrą do tego 21 grudnia 2012 roku i że po tym rozpocznie się jak gdyby nowy okres, nowa cywilizacja dla nich. No niestety nie dotarli. I teraz analizując wszystkie cywilizacje, które do tej pory były na Ziemi, to chcę Państwu powiedzieć i proszę się jak gdyby tutaj wgłębić w historię. Wszystkie cywilizacje upadały nie dlatego, że właśnie meteoryt spadł, czy piorun strzelił w pietruszkę. To były tylko i wyłącznie wina, to była tylko i wyłącznie wina człowieka. Nie na próżno żyjemy w cywilizacji przemysłowej, która miała nam stworzyć genialne warunki, które miały nam ułatwić życie, ale przyniosła totalną klęskę. Chcę Wam powiedzieć, że taka degradacja środowiska, jaka postępuje na dzień dzisiejszy, nigdy, nigdy w historii cywilizacji nie występowała. Cywilizacja nasza przemysłowa, która, no tak powiedziałam wcześniej, miała nam ułatwić życie, wskutek braku wyobraźni i braku szacunku doprowadziła do jednej rzeczy. Degradacja środowiska postępuje w nieprawdopodobnym tempie. Proszę sobie wyobrazić, ostatnie 40 lat zginęło z powierzchni Ziemi 50% gatunków roślin. 10 lat zginęło z mórz i oceanów aż 50% koralowców, w niektórych rejonach aż 90% koralowców. Nasiliły się choroby cywilizacyjne. W tej chwili dokuczliwą sprawą jest brak produkcji tlenu. W związku z tym wszystkie reakcje biochemiczne w obrębie komórki zanikają. Nasz mózg niestety się nie regeneruje, czyli po prostu punktowo obumiera nam mózg. W związku z tym są kolejne problemy, a mianowicie my nie potrafimy właściwie myśleć. My fałszywie myślimy. My myślimy tak, na ile nam ten niedotleniony mózg pozwala. A jeszcze do tego telefonia komórkowa. O tym się mówi. Pamiętajcie o tym, że telefon komórkowy podnosi temperaturę w mózgu do plus 50 stopni, a białko ścina się w komórce już w temperaturze 42 stopni. No to o czym my możemy powiedzieć? I teraz wszelkiego rodzaju konflikty na Ziemi, wszelkiego rodzaju wojny, to wszystko to jest niestety chore. To wszystko jest sterowane. To wszystko jest podporządkowane woli pieniądza. I teraz zamiast się zastanawiać, czy ten koniec świata nastąpi, czy nie, bo tak jak powiedziałam, są pewne zjawiska przyrodnicze. Może byśmy się tak zastanowili, co my, każdy z nas pojedynczo jest w stanie zrobić po to, żeby ratować życie na Ziemi, po to, żeby ratować naszą Ziemię, która należy do najpiękniejszych planet na pewno. Ale jeszcze najważniejsza sprawa, że największym cudem w kosmosie jest życie. Ja myślę, że nie tylko życie na Ziemi, bo też jestem przekonana jako ufolog, że życie występuje też w innych rejonach kosmosu. Ratujmy to, bądźmy mądrzy, bądźmy rozsądni, nie dajmy się zwariować. I dlatego chciałabym, żebyśmy się przy okazji tej nieprawdopodobnie magicznej, bądź co bądź daty, zastanowili, co by tu zrobić, żeby przetrwać, moi drodzy Państwo. I tym optymistycznym akcentem żegnam Państwa i zapraszam na prognozy na 2013 rok.